Po śmierci Władysława Jagiełły w 1434 roku władzę w państwie polskim objął jego zaledwie dziesięcioletni syn Władysław III Warneńczyk. Jednak z racji młodego wieku nowy król Polski nie mógł sprawować samodzielnych rządów, a zamiast tego w jego imieniu władzę regencyjną sprawował biskup krakowski Zbigniew Oleśnicki, który miał rządzić w imieniu młodego króla do czasu, aż ten osiągnie pełnoletność i będzie w stanie objąć samodzielne panowanie nad państwem polskim. Zaledwie 6 lat później, w roku 1440, na mocy unii personalnej zawartej między Polską a Węgrami, Władysław Warneńczyk objął również tron Węgier, w efekcie czego w latach 1440-1444 rządził on jednocześnie jako król Polski oraz Węgier. Okres jego panowania został gwałtownie przerwany w roku 1444, kiedy to w trakcie swojej krucjaty antytureckiej zginął on podczas bitwy pod Warną w 1444 roku, gdzie siły polsko-węgierskie poniosły druzgocącą porażkę. Śmierć Władysława Warneńczyka, który nie pozostawił po sobie męskiego potomka, sprawiła, że unia personalna między Polską a Węgrami została zerwana, zaś w samej Polsce rozpoczął się burzliwy trzyletni okres bezkrólewia, który zakończył się dopiero w roku 1447, kiedy na tronie polskim zasiadł młodszy brat Władysława Warneńczyka, Kazimierz IV Jagiellończyk, który do tej pory rządził jako wielki książę litewski. Za panowania Kazimierza Jagiellończyka rozpoczął się powolny, acz systematyczny proces rozbudowywania potęgi państwa polskiego oraz dynastii Jagiellonów na ówczesnej scenie politycznej Europy. Główny kierunek polityki Kazimierza Jagiellończyka poszedł w kierunku północy, na teren państwa Zakonu Krzyżackiego, gdzie stale nasilały się napięcia między stroną polską a krzyżacką, którą dodatkowo potęgowały napięcia społeczne i stanowe wśród lokalnej pruskiej ludności, która była coraz bardziej niezadowolona z krzyżackich rządów, co w konsekwencji doprowadziło w roku 1440 do zawiązania się tzw. Związku Pruskiego, związku przedstawicieli bogatych mieszczan oraz szlachty zamieszkującej tereny państwa Zakonu Krzyżackiego, którzy zaczęli dążyć do uzyskania większej autonomii i niezależności i którzy stanowczo sprzeciwiali się wielu aspektom krzyżackiej polityki, m.in. podnoszeniu podatków i innych poważnych restrykcji. Ta rywalizacja między władzami zakonnymi a samym Związkiem Pruskim eskalowała w roku 1454, kiedy Związek Pruski wzniecił powstanie na terenie Pomorza Gdańskiego. Jednakże sami członkowie związku zdawali sobie sprawę z tego, że o własnych siłach nie zdołają oni pokonać potęgi zakonu, dlatego zwrócili się o pomoc do Polski. W odpowiedzi Kazimierz Jagiellończyk ustanowił akt inkorporacji Prus Królewskich, co miało zaowocować przyłączeniem terenów Pomorza w granice państwa polskiego przy jednoczesnym zaakceptowaniu praw autonomicznych przyznawanych członkom Związku Pruskiego. Wszystko to doprowadziło w roku 1454 do wybuchu otwartej wojny polsko-krzyżackiej, która przeszła do historii jako wojna trzynastoletnia, gdyż konflikt ten trwał 13 lat od 1454 do 1466 i była to jedna z największych wojen, jakie Polska toczyła z zakonem krzyżackim i która miała decydującą rolę w dalszym rozwoju państwa polskiego. Jednakże w samej Polsce spora część szlachty nie była zadowolona z decyzji o rozpoczęciu nowej i kosztownej wojny z zakonem krzyżackim. Aby udobruchać polską szlachtę, Kazimierz Jagiellończyk zdecydował się nadać szlachcie nowy przywilej, nazwany przywilejem cerekwicko-nieszawskim, na mocy którego uznano, że król od tego momentu nie będzie mógł więcej zwoływać pospolitego ruszenia ani nakładać nowych podatków bez zgody sejmików ziemskich, co jeszcze bardziej ograniczało dotychczasowe prawa i wpływy korony królewskiej, zwiększając jednocześnie prawa i przywileje szlachty. Miało to daleko idące konsekwencje dla Polski, jednakże w dobie trwania wojny trzynastoletniej przywilej cerekwicko-nieszawski pomógł Kazimierzowi Jagiellończykowi uzyskać niezbędne poparcie polskiej szlachty, aby ta zgodziła się wesprzeć wysiłek polskiej machiny wojennej w jej kampanii przeciwko zakonowi krzyżackiemu. Początkowo Kazimierz Jagiellończyk zakładał, że wojna zakończy się szybkim i łatwym zwycięstwem strony polskiej, gdyż zakon krzyżacki w latach 50. XV wieku borykał się z coraz większymi problemami gospodarczymi i finansowymi związanymi z utrzymaniem ich własnej zaciężnej armii najemników. Jednakże wbrew oczekiwaniom polskiego króla pierwsze miesiące wojny nie szły po myśli państwa polskiego, czego najlepszym przykładem może być upokarzająca klęska polskiej armii pod Chojnicami we wrześniu 1454 roku, gdzie wbrew wszelkim oczekiwaniom polska armia została pokonana przez siły krzyżackie. Dużą tego przyczyną była Niewielka dyscyplina, organizacja oraz przeszkolenie polskiego pospolitego ruszenia oraz polskiego rycerstwa, które nie było w stanie zapanować nad swoimi oddziałami chłopskimi. W konsekwencji czego Kazimierz Jagiellończyk postanowił zmienić dotychczasową taktykę i oprzeć swoją armię w większym stopniu na zaciężnej piechocie najemnej. Jednakże, żeby tych najemników wynająć, potrzebował on pieniędzy. W tym celu zdecydował się on poprowadzić swoją dalszą kampanię w kierunku najważniejszych miast na Pomorzu, takich jak Gdańsk czy Elbląg. Zajęcie tych miast pozwoliłoby Polsce zdobyć dostęp do ogromnych źródeł finansowych, które pozwoliłyby na ustanowienie polskiej armii zaciężnej, co ostatecznie się udało. Co więcej, w roku 1457 dzięki pozyskanym z zajętych miast pieniądzom Polakom udało się przekupić czeskich najemników, którzy byli odpowiedzialni za obronę Malborka, stolicy państwa krzyżackiego, aby ci poddali tą twierdzę praktycznie bez walki, dzięki czemu po roku 1457 krzyżacka stolica znalazła się pod polską okupacją. Pozyskane przez Kazimierza Jagiellończyka pieniądze posłużyły następnie do sformowania polskich sił zaciężnych, którymi dowodzenie objął Piotr Dunin, który następnie poprowadził je do bitwy pod Święcinem w 1462 roku. Bitwa ta tym razem zakończyła się całkowitym zwycięstwem polskiego oręża i powszechnie jest uznawana za punkt zwrotny wojny trzynastoletniej, która przechyliła szalę zwycięstwa na stronę Królestwa Polskiego. Ostateczny triumf Polaków w całym konflikcie nastąpił jednak rok później, w roku 1463, podczas bitwy w Zalewie Wiślanym, gdzie siły polskie rozbiły połączone siły krzyżacko-czeskie, zmuszając ostatecznie Krzyżaków do rozpoczęcia rokowań pokojowych, które miały zakończyć ten długoletni konflikt. Zwieńczeniem tych rokowań pokojowych było podpisanie traktatu pokojowego w Toruniu, który wszedł do historii jako drugi pokój toruński. Drugi pokój toruński wszedł w życie właśnie w roku 1466 i na jego mocy Krzyżacy poszli na ogromne ustępstwa terytorialne względem państwa polskiego. Na mocy tego pokoju Polska odzyskała Pomorze Gdańskie łącznie z miastem Gdańsk, dzięki czemu po ponad 150 latach Polska znów miała dostęp do Morza Bałtyckiego, dzięki czemu mogła ona ponownie otworzyć się na handel morski. Poza Gdańskiem Polsce przyznano również takie miasta i twierdze jak Elbląg, Malbork czy twierdza w Gniewie. Zaś terytorium Państwa zakonnego skurczyło się o ponad połowę, zaś jego pozostałości zostały oficjalnie uznane za nowe lenno Królestwa Polskiego. Dzięki czemu wojna trzynastoletnia praktycznie złamała potęgę państwa zakonnego, redukując je do zaledwie drugorzędnego państewka na arenie europejskiej. Po tej klęsce potęga zakonu krzyżackiego, która jeszcze na początku XV wieku uchodziła za niepowstrzymaną, została bezpowrotnie złamana, a na początku XVI wieku Krzyżacy już powszechnie byli uznawani za marny cień ich dawnej potęgi oraz chwały. Sukces w wojnie trzynastoletniej i odzyskanie dostępu do Pomorza Gdańskiego nie było jedynym ważnym elementem polityki prowadzonej przez Kazimierza Jagiellończyka. Innym ważnym elementem jego polityki była także aktywna polityka dynastyczna, której celem miało być poszerzenie strefy wpływów dynastii Jagiellonów w ówczesnej Europie. W tym celu Kazimierz Jagiellończyk wykorzystał częste tarcia i konflikty, które nasilały się w Czechach i na Węgrzech, gdzie ścierały się ze sobą poszczególne stronnictwa walczące o tron zarówno czeski, jak i węgierski. Starania Kazimierza Jagiellończyka przyniosły efekty i do lat 90. XV wieku udało mu się zabezpieczyć tron zarówno Węgier, jak i Czech dla swojego syna Władysława Jagiellończyka, który koronował się ostatecznie zarówno na króla Czech, jak i Węgier, dzięki czemu do śmierci Kazimierza Jagiellończyka w 1492 roku dynastia Jagiellonów zasiadała na czterech tronach europejskich: w Polsce, na Litwie, w Czechach i na Węgrzech, dzięki czemu na przełomie XV i XVI wieku Jagiellonowie stali się jedną z najpotężniejszych dynastii w ówczesnej Europie, którzy swoją potęgą ustępowali jedynie dynastii Habsburgów, która była w tamtym okresie dynastią zasiadającą na tronie Świętego Cesarstwa Rzymskiego na terenie dzisiejszych Niemiec. W efekcie czego w tym okresie właśnie Polska po raz pierwszy w historii wkroczyła w etap swojego tak zwanego Złotego Wieku, czyli okresu, podczas którego na przełomie XV i XVI wieku Królestwo Polskie miało urosnąć do rangi jednej z największych potęg w ówczesnej Europie. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.